Się bawi.
Jest kolejny.
Kolejna. Dziewiąta dzisiaj albo ósma. Oli się bawi, proszę. Proszę uprzejmie. Kocur. Mocno ciągnie? Hamulec sobie troszeczkę podciągnij może. Jest profesjonalista. Zabawa trwa. Jak się czujesz?
No dobrze.
<laughs> Kot.
Blisko już jest.
Jak się bawisz? Jesteś kot?
Jestem.
Jedyny na łowisku łapie.
No.
Inni się mogą opatrzeć, o pusto stoją tylko. Nikt nic nie łapie. A kocur ciągnie następnego karpia. Jak się czujesz?
Ja pierdolę.
Kolejny karpik. Kolejny karpik. Po nocnej zasiadce. Wodą chlapie. Pięknie, syneczku. Ładny. Powiem ci, że ładny, no.
Ładny jest. Myślałem, że mniejszy będzie.
Ładny.
Nie jeden tylko.
Rozszerz sobie całe szelki, synek. Rozszerz sobie. O, na boki rozłóż. Na boki. Całą tą na boki.
Poszedł. O, jest wielka ryba. O, ale ciągnie. O kurde. Ej, o kurde. To jest wielka ryba.
Spokojnie. Tutaj sam może prowadź. Czy nie? No. Nie w tą stronę chyba, czy w tą? Nie przepłynie ci po żyłkach, jak to pierwsza wędka?
Co?
Nie w tą stronę. Ale ładnie ci wybiera. Jest pięknie.
Jest karpi. Jest wielki.
Kurtkę sobie, synek, zmień może, co?
Nie.
Ale świnia. Jezus, ale ty te karpie wyciągasz.
Czekaj, muszę go podnieść. Ja go podniosę.
15 300 waży. 15 300.
Nie
Chyba nie podniesiesz go.
podniosę.
Całe ręce masz mokre.
Trudno.
Zawzięty jesteś. Ale on waży połowę ciebie. <laughs> Jeszcze się ogolę pozdrawia.
Oj.
Nie ma szans.
Podniosę go. Podniesiemy go.
Ładny. Pokaż o tak o. O!
O, zobacz.
Piękny.
Zobaczcie.
Bokiem. Ale wielki.
Tu!
Gratuluję ci, synku.
Dzięki. Nie podniesiemy go.
Brawo. Nie podniesiesz go, bo tata by go ciężko miał podnieść. Olisiu.
Co?
Nie podnieś. Gratuluję ci. Brawo.
Dzięki.
Ręce do góry.
Jest.